Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sadzić ziemniaczki. Przyjechałem samikiem z sadzarką i musimy teraz wziąć tam troszkę ta sadzarka przygotować. Chodźcie. O kurwa, nie ma sadzarki. Odpadła mi drogą. Ja pierdzielę. Co teraz? Trudno, będziemy sadzić ręcznie. Idziemy. Przyjechałem tutaj wcześniej z przyczepą, żeby z ziemnioczki przywieźć, a akurat wracamy z siewu kukurydzy, też my mieli awarię trochę. No i tak to troszkę mi się przedłużyło, jak wcześniej sioć. Sadzić, kurde, myli mi się cały czas to sioci z sadzeniem, ale w końcu się naucza. Teraz jeździ dziadek z sadzarką, bo dziadka nie było wcześniej i myślałem, że będę musiał sam zajechać, no ale jak już przyjechał, no to jechałem tutaj z powrotem tym samikiem. A musiałem tam jeszcze te nawozy, fosfarm odsunąć. Uważaj. Ziemioki wypadły.
Czekaj, a jak nacisłem tu samo, a było wyłączone?
No co zrób od nowa. No teraz załadujemy. Załadujemy ziemioki. Tam. Stój! Stój! Kurwa! Drugą! Stój! Teraz muszę ściągnąć zabezpieczenia. Cofaj, odsuń się. Na dół. Dobre. Na dół. No i teraz wsypujemy ziemniaczki i będziemy sadzić. Jakby to, jak się otwiera takiego? Chyba, chyba noże.
A to ustawione już wszystko.
Co to za siotę tu koło tego, co naprawił te pralki tam? To wiesz, to Szczepana, jak po, po, po lewej stronie, jak już się mówię Szczepana. Ale tam są takie paski zasiotę, za ziemia.
Sadzimy sadzeniaczka. Dobre to jest, Marta, bo ja się nie znam na tym.
Myślisz, że ja się znam.
No dobre, co? Tak głębiej. To nie ma zawleczki, ja pierdolę. Uj, jadymy, będzie tak być, nie? Co tu jest? Grane. Czemu to się nie zagłębia w ogóle?
Co się...
Stoń na tym.
Nie wiem. Na czym?
Na tym.
Ziemniaki mam już zasadzone ze trzy tygodnie temu. Idziemy obejrzeć, czy coś już się tu dzieje. Na razie trawa zarosną i mieszanka, bo tam muszę się wryć trochę w mieszanka. Ale no, <laughs> na razie jest taki, po co mi to było? Po co mi były te ziemniaki? Tu sobie zostawię ścieżka na opryskiwacz. Po co mi były te ziemniaki? No kurde. Odkopiemy tu z przodku. Czy już coś się dzieje z nimi? Zarosło mi to, ale no czekam z opryskiem później do formowania powtórnego. Dobra, jest ten ziemniak. Tu jeszcze się nic nie dzieje. No ale też nie było ciepło, ale nie ma ziemniaka w ogóle. Jest. Co tu powiedzieć? O Boże. Dopiero taki coś zrobił. Czyli wiecznie. Czyli to jest dupa. Trzeba ich chyba będzie wziąć i rozbronować. Ale nie jestem pewny. Rozbronować, żeby ta ziemia tak trochę rozbić i żeby miały łatwiej później wyjść. Dobra, tu już co innego jest sadzone. Obejrzymy tu. Ogólnie ta sześćdziesiątka nie pasuje w te rządki. No i jest dupa, ta sadzarka też krzywo jechała, musi mieć kółka. I co? I nie wiem, czy się będę bawił w te ziemniaki, czy nie, bo raczej mi się nie będzie chciało chyba. No, tu na przykład rządek jest za mało zasypany. Także tu może coś więcej się będzie już działo. Szukamy następnego ziemniaka. O, jest. No. To ten już wyłazi prawie.
O, troszkę uszkodziłem. No ale też płytko. Płytko i ten. I wiecie. Bym miał cieplej <clears throat> niż tamte. No ale tu już cały rządek jest w mieszance. Czego będzie przy oprysku się zlikwiduje ta mieszanka, ale to już do tego czasu trochę, trochę zejdzie. O, no tu już widać, że wyłażą te ziemioki. No jak to zasadzić płytko, a później to objechać i zasypać. Tam też już wyłazi. Już jest kurde dupa widać. No trudno, najwyżej się założę i, i tyle. Nie no, coś się obrodzi, wiadomo. No kiedy? W grudniu będziemy kopać. Dobra. Obejrzymy jeszcze tu z przodku. Jak tu też się zachowują. O, tu jest. Tu już coś widać. Już coś tu puszcza. Tu jest następny. To co jest glizda? No ten, ten też coś tu robi już. A tu? No tu ślimok wlazł z niego, gnój zasrany. Wyżar go, świniusz. Dobra. Tak to jest. Chyba nie będę tutaj głównym dystrybutorem ziemniaków w okolicy. Obejrzymy. Dobra, spadam. Wrzucę to do filmu i leci na YouTube'a. Na razie, trzymcie się.